Witam wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj gram w Minecraft, ale wszystko dzisiaj 10 razy szybciej. Popatrzcie na to słońce, widzicie, jak szybko się porusza? A te króliki, patrzcie, jak tam szybko skaczą. No, dzisiaj może być naprawdę, ale to naprawdę ciekawie. Tylko w trochę słabym miejscu się zrespiłem. No i na pewno nie będzie łatwo, bo każdy mob, każdy potwór po prostu to jest dla nas wielkie zagrożenie. I zaraz się robi noc. Musimy sobie szybko zrobić narzędzia. I myślę, że ja po prostu się będę wkopywał na noc w dół, bo myślę, że nie ma co. Jeśli tutaj problem też, to będzie chyba jedzenie, bo z tego co wiem, to jedzenie też jakby szybciej nam spada, a zwierzęta będą się o wiele szybciej poruszać, więc będzie ciężko je złapać w ogóle. Dobra, teraz mam plan taki, tak sobie teraz myślę, że mogę zrobić motykę, zasadzić nasionko. O, słyszycie? Jak szybko zginął. Zasadzić nasionko i wtedy szybko mi to urośnie i będę mógł po prostu... Siekiera jeszcze i miecz. Będę mógł po prostu trzymać w jednej ręce będę mógł trzymać w jednej ręce pszenicę, a w drugiej na przykład siekierę czy coś i będę bił te. Będzie lepiej mi po prostu zabijać takie zwierzęta, czyli owce czy krowy, które lubią pszenicę po prostu. O, już jest północ, bardzo szybko. Jakby myślałem o tym, może pozbierajmy sobie jakieś bloki przez ten czas. Bo myślę, że nie ma co marnować tutaj w ogóle czasu. Czy jakiś kamień. Czy coś. Uuu, żelazo! A tylko jedno? Ale mam szczęście trochę akurat, dobra. Patrzcie, to się automatycznie zamienia. No szkoda, że tylko jedno żelazo, dobra. Ale zawsze coś, prawda? Ej, nie wiem, o co chodzi, ale mamy tę wioskę. Oczywiście po jedzenie, bo patrzcie, już jedzenie nam tak szybko spadło. Dlatego nasionka nie będę potrzebował raczej. O nie. Ej, jak jest Enderman, to znaczy, że mogą się chyba też inne moby respić. Chociaż może on po prostu wyszedł z jaskini, bo jak nie ma słońca. A muszę szybko tam pójść, bo tam będzie łóżko. Aha, już się jakby zrobiło jasno. I patrzcie, już mi się skończyło jedzenie. Ej, prawie o kaktusa bym zginął.
Golema nie zabije, to jest chyba oczywiste. Bo od razu mnie dogoni. O. O! Jeść też jemy szybciej. Od razu mnie dogoni, to jest oczywiste chyba. I jakbym chciał obok niego się podbudować do góry, to by po prostu poszedł gdzieś indziej. Kaktus. Dobra, mamy łóżko, to jest ważne. Chlebek, szmaragdy, morze. I to, coś, tak jak mówiłem, bo i tak myślę, że 20, 32 to jest jednak trochę mało, bo tu się bardzo szybko kończy jedzenie. Tutaj nawet jak jesteśmy bezpieczni w domku, to i tak musimy szybko zasypiać, bo jak... O, śpimy też szybciej, bo jakby się zrespiły właśnie jakieś zombiaki, to byśmy nie dali rady. Już myślałem, że to jest zombiak, patrzcie na to. Bum. Jest jakieś tutaj żelazo może na wierzchu? Tam nie pójdziemy. No dobra, nie wiem, musimy po prostu... Szkoda, że nie mamy siodła, to byśmy mogli jechać na tym. Ciekawe, czy też byśmy na tym szybciej jechali. Na tym koniu. Dobra, mam prawie dwa staki, myślę, że to wystarczy nawet. A, tak. Dobra, idziemy teraz, musimy... Nie wiem. Musimy skończyć zdobyć żelazo. Ale nie wiem skąd. Znaczy po prostu musimy szukać takich wysuniętych, o właśnie kopalni, gdzie jest światło, więc... Właśnie tak nie do końca się nie respią. O tutaj, o, patrzcie, tutaj nie ma jak, żeby się respiły. Mam szczęście teraz akurat. O nie jest jak, żeby się respiły. O nie, nie, to są, dobra, nie toperze na szczęście tylko. Ej, dobra, może żelazo będziemy mieli jednak. O nie, spać, spać, spać. Uff, dobra, zapomniałem. No i patrzcie teraz na to. Cyk i cyk. I patrzcie, 1, 2, 3. No właśnie. O, patrzcie, widzicie? Już nawet nie wiem, czy będę używał miecza. Zróbmy jakoś tak, bo raczej jak będę chciał coś uderzyć... Mam przez przypadek. Jak będę chciał coś uderzyć... No będę musiał się podbudować. No to raczej będę chciał zadać naraz dużo, a nie szybko bić, bo To, z czym będę walczył, to mnie będzie szybko biło. Właśnie nie wiem, jak sobie poradzimy ze smokiem. Przecież to będzie tak, że ten smok... Kurde, to wysokie jest. Że ten smok będzie ciągle w nas strzelał tymi kulami. I jeszcze jak tylko popatrzę się na jakiegoś Endermana, to po mnie. O nie. Czemu tutaj są? <clears throat> Czemu nie tutaj są? Znaczy wiem dlaczego. Oni się tak czasem respią, ale... Dlaczego teraz? O, zniknęli. No nie wiem, idę szukać tego portalu po prostu. To jest. Uuu, portal! I spać. O nie, słyszę go. Tam jest, tam jest. O nie. Chyba wszedł do wody, ale nie jestem pewien. O, dobra, zginął. O, mam klatę, ale to jest uwiązania klątwa, nie ma opcji, nie ma opcji. Ej, mogę zrobić portal. Ej, mam przecież te dwa obsydiany. Mogę to jednak zrobić portal już. Dobra. No to zrobimy po prostu sobie z tego. Kurde, szkoda, że nie mamy redstone'a. To mógł sobie zrobić zegar, bo jak wyjdę w nocy z netheru, to będzie źle. To będzie naprawdę bardzo źle. Dobra, buty. Może się jakoś z tym też stradujemy, ale nie wiem. No i patrzcie, mam gotowy portal. Dobra, idziemy. Tutaj checkpointa sobie ustawię. Jeszcze pójdziemy spać i idziemy chyba. A nie, czekaj, może jednak zrobimy tarczę. O nie. Okej, dobra. Zrobimy sobie może jednak tarczę. Wejdźmy może? Czy na pewno chcę iść tędy? Już patrzcie, te kostki, to one będą zabójcze. Nie, nie ma opcji, nie. Trudno, no. Jednak nie. Idziemy gdzieś indziej, po prostu i tyle. O, wioska. No nie wiem, czy mi się przyda.
Nie wiem, czy tu będzie coś ciekawego w ogóle. Czy może będzie jakby taki kowal. Co nie wiem, co... <gasps> Uuu, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Tylko czy to będzie jasno w ogóle w tym? Chyba nie. Dobra, weźmy jakieś pochodnie może lepiej. Świetlimy. Właśnie szkoda, że nie mamy tej szpatułki, to byśmy mogli ten podejrzany piasek brać, ale no dobra. Oj, zapomniałem. Nie odpaliło się. Już właśnie noc się zrobiła, dobra. Mamy siodło i nici. Dobra, będziemy mogli jeździć na tym, w nederze. Po lawie, dobra, to akurat nam się przyda. Czy coś innego nam się... Złote jabłka i chyba tyle. Masywność. Jeszcze nam się przyda oczywiście. Szybko. Jednak nie muszę szukać lawy. Jest tutaj. Dobra, tak, tak. No dobra, możemy, myślę, że iść już. Kurczę. O, tam jest ten biom, dobra. Buty na pewno. Gdzie jest... A, jeszcze budowałem tym piaskowcem, no dobra. Dobra, no coś w tym stylu. Możemy jeszcze nawet więcej sobie tego wykopać. Ty złota, no. Bo odporność na ogień będzie niezbędna tutaj po prostu. Nie mam go niby trochę, ale... O, oni właśnie szybko się wytradują. To będzie dobre. Z takich otwartych przestrzeni fajnie bym unikał i tam takie miejsce też fajnie bym unikał. Dobra. Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodźcie tutaj. Chodźcie, macie złoto, chodźcie, macie złoto, proszę. Cyk, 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 perły. Nawet. 3 perły, no dobra. Dzięki. O, skóra, a skóra mi się nie przyda.
Ej, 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 ej. A, bo zebrałem złoto. A to jak się zbiera złoto, to oni cię strzelają? Aha, ej, nie wiedziałem. Dobrze, że ma kuszę, bo kuszę trzeba akurat ładować trochę. Ale poniszczył mi trochę, no dobra. Przez gasta? Co? No nie, ej, nie gadaj. Nie mam tych rzeczy? O nie. Nie mam tych rzeczy teraz? Którędy? Tędy chyba? Muszę się śpieszyć, o tędy, dobra. Nie no, ale myślę, że tam nic nie zostało, bo tam się pewnie spaliło już wszystko, to nie, no. Myślę, że zrobię nawet po prostu inny świat. Serio. Dobra, nie, robię po prostu inny świat i tyle. Właśnie borówki tutaj obok rosły, to sobie zebrałem, więc mamy na początku jedzenie, a wioskę pewnie niedługo znajdziemy, to już tego powiedzmy triku z pszenicą nie musimy robić. Nie ma co myślę. Patrzcie, odsłonięta kopalnia, nawet widzę tutaj żelazo, a tu jest wioska. Więc stąd bierzemy oczywiście łóżko. No, weźmiemy sobie to, chlebek, właśnie łóżko. I kolejne łóżko. O nie. Pada i jest w ogóle... Ale piorun. A jak jest burza, to można i spać. No to dobrze. To dobrze, że jest burza. Uuu, dobrze. Uuu, ale to by nie wyglądało. O, jak się tak stało. No dobra. Nie ma też tutaj nigdzie jedzenia. Tak w ogóle. Ziemniaka mi się raczej nie najem. Chociaż oczywiście mogę je upiec, ale... Więc nawet może to nie jest taki zły pomysł. Tutaj kolejna skrzyneczka, ale... Same żelazo, bez żadnych przedmiotów. Wow, dobra, zabiję ją. Dobra.
No dobrze. Krzesiwo, hełm i dwa obsydiany i zegar. Dobra, zegar. Pierwszy raz mi się przydał zegar. Myślę, że przyda mi się oczywiście. Ponieważ jak będziemy w netherze, to będziemy mogli zobaczyć, czy jest dzień, czy noc. Bo jak wyjdziemy i będzie noc, to... Dobra, przyszłem. Bo jak wyjdziemy i będzie noc, to będzie po nas, a tak to będziemy mogli zobaczyć, to dobrze. Śpi. To będziemy mogli zobaczyć, czy już możemy wyjść, czy jeszcze nie. No, trochę jest tego żelaza, trochę jest. Ale patrzcie, oni nawet żadnej farmy nie mają, ani nic w tym stylu. A nie jest farma, dobra, a są właśnie ziemniaki. Poproszę ziemniaki. Już można spróbować, no dobra. To świnki będą do mnie chętnie przychodziły. A świnki to jest dobre jedzenie oczywiście. A to moje, dobra, no i już. Dobra. I teraz już spać. I teraz siekiera, no i miecz, myślę. Jeszcze zrobię sobie tarczę i wiaderko. Dobra, mam źródełko lawy. Tak. To robimy to oczywiście. To jest idealny moment, żeby pójść.
O nie, właśnie, właśnie. Szybko hełm. Ej, dobra. Miałem szczęście, że on wszedł do portalu przez przypadek. Rzeczywiście muszę pamiętać o gastach i w ogóle o wszystkim. Więc idziemy gdzieś, gdzie jest po prostu właśnie mniej przestrzeni, ale na pewno nie tam. Masz, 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 masz. Daj mi jakieś rzeczy, daj rzeczy, dawaj rzeczy, dawaj rzeczy. Kurde, nie dał mi nic fajnego. Proszę, dajcie mi coś dobrego, proszę. Co perły. 4 perły. Trochę budulca, trochę dużo tego budulca. Jest mikstura, myślałem, że nie ma. Ej, mam nadzieję, że mikstury tego nie trwają 10 razy krócej. Trwają. 18 sekund. Te mikstury są nieprzydatne. No nie no, serio? To pisze, że 18 sekund. Dobra, nie wiem, poszukam fortecy, może gdzieś tam. Dobra, jestem w fortecy. To mi się jakoś... No właśnie, ale było ciężko, no jakby co? Jest tutaj nade mną, jest gdzieś spawner. Okej, właśnie nade mną jest spawner. Więc tak. Zrobimy sobie pół bloki, z tego można? Z tego można. Jakoś tak spróbuję to zrobić. Też nie tak. Ciekawe, czy tak się uda. Nie uda się, nie uda się, tak? O tak. Okej. Uff, ale dobra, czy to znaczy, że trafienie, że bycie trafionym jakby kulą, to jeszcze nie oznacza śmierci. O nie. Uff. Dobra. Może nie z tej strony po prostu. Z innej strony po prostu to zróbmy. Chciałem mieć śnieżki, żeby móc po prostu też ich jak z daleka trochę ich wbrać, przyciągać tutaj jakby. Coś takiego jakby. O, patrzcie.
O, jest pałka, jest pałka. Jest pierwsza pałka, tylko że ona zaraz zniknie, jest nawet druga. Szybko, szybka akcja. Szybko jedz, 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 jedz. Skąd? Skąd? A tam, tam. Ech, no cóż. To nie było łatwe, tak szczerze. Zdobyłem niby dwie pałki, ale no zbyt łatwo nie było. No, nie no, ogólnie to nawet fajnie, no. Oczywiście w opisie będziecie mieli komendę, jak to zrobić, żeby po prostu było 10 razy szybciej. Oczywiście możecie zrobić, żeby było jeszcze szybciej. Więc, no fajne, myślę, że fajne tak pograć, tak 10 razy szybciej, trzeba oczywiście bardziej myśleć, że jak to zrobić. Bo to jest tak jakby też troszeczkę, znaczy ten ogień nie zabijał nas na hita, ale raczej zazwyczaj jak coś nas już powiedzmy dopadło, to to znaczyło, że zginiemy, więc to tak jakbyśmy trochę mieli pół HP i byśmy musieli myśleć, jak zrobić, żeby w ogóle HP nie dostać, żeby jakby właśnie, żeby nic nam nie zabrało HP. No, więc no polecam spróbować, zagrać. No i cóż, no zobaczyska.